Pierwsza tajka otrzymała od Polaków za noc streama 2000 batów. I właśnie, to mi się nie podoba, bo okej, zaproszenie dziewczyny jedno, ale na chuj 2000 batów? Nie, no dobra, to jest taki słabe. Dobra. <laughs> Nie no, trochę takie ten, ale nie chcę mi się ciągnąć, bo bym musiał bardziej rozbudowywać ten żart. Co kto lubi, nie? Ja tam lubię. Pierwsza tajka otrzymała od Polaków za całą noc streama 2000 batów, to około 250 zł. To do niej zaglądali do łazienki, gdy sikała. Mówili, że śmierdzą jej stopy i że jest mężczyzną. W donatach i przy tych zasięgach Polacy mogli zdobyć nawet kilkadziesiąt tysięcy złotych w jedną noc. I teraz pytanie, bo tutaj na główny widok jakby cały akcent pada na cenę. I teraz tak, czy gdyby chłopaki jej zapłacili 1000 złotych, bo co tutaj jest problemem? To, że zapłacili jej 250 złotych, a sami zarobili 1000 albo kilka tysięcy? Bo tak wynika trochę z tego, nie? Że sami w donatach przy tych zasięgach mogli zarobić kilkadziesiąt tysięcy w ogóle. Tak, kurwa. 250 tysięcy kurwa zarobili, nie? Podejrzewam, że nawet dychy nie wyciągnęli, ale okej. Przypuśćmy, że zarobili jakąś cenę, nie? Natomiast na tym polega trochę kapitalizm. Skoro znaleźli aktorkę za 250 zł, a sami zarobili kilkadziesiąt tysięcy, no to tak wygląda kapitalizm, nie? Problemem tutaj natomiast może być ten fragment, czyli zaglądali do łazienki, gdy sikała. Z tego co wiem, to było trochę tak, że ona sama ich tam ciągnęła do tej łazienki, nie? Jest taki fragment, że oni tam na przykład ona jest zamknięta, a oni otwierają śrubokrętem i o, zaglądamy ci do łazienki. Jest taki fragment, ja nie widziałem go, natomiast ja nie oglądam tych streamów tak dokładnie, nie? Że śmierdzą jej stopy. I teraz właśnie też pytanie. Jeżeli stopy faktycznie śmierdziały, mi na przykład, jak śmierdzą stopy, to inni domownicy mogą powiedzieć, śmierdzą ci stopy. Miałem kiedyś kolegę i mu powiedziałem, że śmierdzą mu stopy i się obraził, nie? Natomiast mu wytłumaczyłem, ej, że to jest dla twojego dobra, sprawdź, czy tam wszystko okej. I później już nie śmierdziały, nie? Jeżeli... No, uważam, że jeżeli komuś śmierdzą stopy, to powiedzenie mu, że mu śmierdzą stopy, no to jest fakt, a nie jakieś k***a obrażanie czy coś. Nie, to jest wszystko takie k***a, że... Takie mam wrażenie, że jak jest już osoba płciowa, To musimy się z nią obchodzić jak z jajkiem, jakby była z porcelany. Że na tym polega ta największa bolączka, nie? Że ojej, ty nie jesteś heteroseksualny? O, trochę się aż boję w ogóle, nie wiem co powiedzieć, nie wiem jak się zachować, jak śmierdzą ci stopy, to nie mogę powiedzieć, że ci śmierdzą stopy. Nie mogę powiedzieć, że twoje włosy są ani damskie, ani męskie, bo do tego ta Maja trochę tak doprowadza, nie? Że już nie można nic powiedzieć. A jakbyś był kumplem i mu powiedział, ej Amadeusz, je stopy. Nie ma obrazy, nie? Już jest wtedy wszystko okej. Jakby była jakaś dziewczyna, to możesz powiedzieć, koleżanko, śmierdzą ci stopy. Też już jest okej, nikt nie ma, ale jak jest osoba, to już jest obraza, to już jest wyśmiewanie, to już jest transfobiczne. Dla mnie nie do końca. Że ja jestem za tym, żeby wszystkich traktować równo. Tak samo. I jeżeli ci śmierdzą stopy, to ci śmierdzą stopy. Nieważne, czy jesteś kobietą, mężczyzną, jest to bez znaczenia. Czy ladyboyem. Moje zdanie, nie? Dalej, lecimy dalej. Niezależnie od tego, czy jesteś osobą płciową. I powiem tak, ja nie wiem, zaraz sprawdzimy, co to znaczy. Płciowość. Spójność pomiędzy czyjąś płcią przypisaną przy narodzinach, a jego tożsamością płciową. Cis mężczyźni i cis kobiety to osoby nietransfowe. Czyli ja jestem cisowy, tak? Bo nie jestem trans. Czy jestem... Dobrze ja to rozumiem? Bo ja się narodziłem mężczyzną i do tej pory jestem. Natomiast jak będzie w przyszłości, nie wiem. Okej, czyli ja jestem już wiemy, co to znaczy. Wracamy w takim razie. Niezależnie od tego, czy jesteś osobą, twoja tożsamość płciowa pokrywa się płcią... A, to niepotrzebnie wchodziliśmy na tą VPN. Krótko po urodzeniu i zapisaną wówczas w dokumentach, czy osobą trans... Podejmij wyzwanie i pisz o temacie transpości w pełny szacunku.
5 złotych.
Drogie media, droga blogosfero. Na stronie Transfuzja znajduje się poradnik, jak mówić o osobach trans w przestrzeni publicznej. Zobaczcie, a nie można mówić normalnie,
5 złotych.
tak jak o wszystkich innych, napisany przez osoby patostreamerzy w Tajlandii dosłownie łamią wszystkie zasady szacunku. Okay. To byśmy się musieli zapoznać z tym dokumentem.
Niech wszyscy zaleją skrzynkę Fame MMA i niech wywalą tego pokurcza. Lubię freak pokurcza? Co to znaczy pokurcz? Że ktoś ma skurcze mięśni? Nie wiem w ogóle, co to jest za słowo. Jest według mnie ono bardzo obraźliwe. Nie wiem, czy to jest w stosunku do Natana Marconia, czy do Amadeusza Ferrariego, ale ta osoba, która to pisała, jest bardzo nietolerancyjna i bardzo obraźliwego używa słownictwa. Lubię freak fighty i czasami lubiłam oglądać te dramy Ferrariego. W całym jego obłędzie czasami była do niego sympatia, ale to, co dzieje się teraz, jest tak obrzydliwe i okropne. Tu jest odrobina stygmatyzacja osób chorych na nie? Bardzo też nieładny tutaj, że takie wpisy udostępnia Maja Staśko, gdyż jest poważną chorobą, dotyka mężczyzn w różnym wieku i bardzo być może utrudnia życie. A natomiast jest to traktowane jako, nie wiem, określenie, że ktoś nie ma doświadczenia. No nieładnie, nieładnie. Bardzo obraźliwe. I okropne, że ten człowiek powinien zniknąć z przestrzeni publicznej na zawsze i zasługuje na to o wiele bardziej niż nawet Nitro. Nie dajmy zarabiać pieniędzy takiemu człowiekowi, tyle. W Tajlandii dzieją się okropne rzeczy, łącznie z wszechobecną dziecięcą prostytucją, gdzie teraz wciągają Amadeusza... Nagle dziecięca... Gdzie można sobie kupować prosto z ulicy kilkulatki.
5 złotych 55 groszy.
Abstrahując już od tego, wyśmiewanie się z tych osób na streamach, no i wylało się sobie stoi na bank, mówi coś. Co? Z tych osób na streamach, niezależnie od ich płci, jest okropne. To zachowanie godne klasowego błazna w podstawówce. Okropne, obleśne i należy to piętnować do skutku. Takie właśnie udostępnianie odrobinę odklejonych wiadomości nie jest ok według mnie, no bo tutaj jest zestawienie na jednym screenie streamów Amadeusza z kulatków, nie? Uważam, że to jest odrobinę za grubo. Reprezentant Trans TV melduje się na posterunku. Za niedługo się odpalamy. Wybaczcie, że tak długo, ale byliśmy zajechani po tych dwóch nocach. To jest serio okropne.
5 złotych.
Ale właśnie, co jest okropne? Że Amadeusz wspiera osoby LGBT+. Co jest okropne tutaj? Aleksandra, witamy wśród wilków. AU.
Tak zwalczam patologię w sieci. Jak nikt nie reaguje na przemoc, a reakcje wiążą się z napiętnowaniem. Wchodzę i reaguję i nie chcę przestawać. Mam do tego siłę. Natomiast jak oglądałem chwilę stream Mai Staśko, bardzo ubolewam, że go nie udostępniła, bo tam w ogóle powiedziała coś dziwnego. Tam powiedziała, że skoro na ulicy w Polsce nikt nie podchodzi do osób trans, nie sprawdza ich płci, to dlaczego to jest robione w Tajlandii na streamach, nie? Jakim prawem? Czy to dlatego, że się czujemy lepsi, bo mamy więcej pieniędzy i tak dalej. Natomiast moja odpowiedź jest taka, dlaczego chłopaki sprawdzają płeć? I tutaj być może powiem coś kontrowersyjnego.
5 złotych.
Oni zamawiają usługę. Oni zamawiają, no, usługę, czynność zamawiają, nie? I jako klient wydaje mi się, już tak racjonalnie, nie? Spójrzmy na to, odrzucając emocje. Jako klient, gdy wykupujesz usługę z kobietą, to chcesz na przykład mieć pewność, że jest to kobieta.
5 złotych 66 groszy.
Natomiast w Tajlandii często ladyboye, znaczy często, nie powiem tak, natomiast zdarza się, że ladyboye kłamią, że mówią, że są kobietą, a się okazuje, że później, że są jednak ladyboyami i klient się może czuć oszukany. Dlatego uważam, że jest akurat w tym przypadku gdzieś widzę jakiś argument, nie?
5 złotych.
Że na przykład chłopaki chcieli sprawdzić. Natomiast sposób, w jaki to sprawdzali, jakieś wchodzenie pod kołdrę na streamie, nie jest ok. Mogli to na przykład po prostu zapytać, żeby, nie wiem, pokazała, no bo wiadomo, no tutaj chodzi o usługę, pokazanie jest racjonalne, nie? Więc tutaj nie do końca rozumiem Maję Staśko, nie? Jeżeli chodzi o tego jej streama. Natomiast szkoda, że nie udostępniła go, bo bym wam też pokazał ten fragment, gdy mówiła o tym.